Dobra, jesteśmy w tej naszej kochanej Sysigii i zobaczmy, co możemy tutaj zdziałać. Ale myślę, że na początek jeszcze odwiedzimy zamek. Mamy 4000 sztuk złota i możemy wykupić ulepszenia w katedrze. Stała wiara, nasilenie wiary i ogrom wiary to są tylko takie se. Nie wiem, czy potrzebne. I tutaj powrót do Boga, czyli najlepszy czar w grze, <laughs> po raz kolejny. I sąd ostateczny, czyli najgorszy czar w grze. No ale zresztą zobaczycie. Wywołując sąd ostateczny, kapłan przywołuje gniew swojego Boga, by obrócić go przeciwko wrogom ziemi. Wytryska kolumna światła, która rozsiewa po całym polu walki niszczące błyskawice. No jeśli by tak było, to byłoby fajnie. Niestety czar działa odrobinę inaczej. Tutaj myślę, że udamy się na początek do nekropolii. Później pójdziemy zebrać wiadomości o kapłanach. Siły ciemności czyhają na nas, nie zawiedźmy ich. No i tutaj jest właśnie Kościół Sprawiedliwych. No a tu jest nasza sama stolica Sysygia.
Chwale Boga.
Nie mam teraz serca szukać mego ludu, zło trzeba zwalczyć bez litości. No i do wyboru mamy jedynie nekropolię. O, a tu jeszcze jest jakiś oddział Czarnego Księżyca, myślę, że go załatwimy. I z ciekawostek to jest jedyna kampania, w której odwiedzimy tą mapę SSG. A szkoda, bo jest taka fajna, no. Lewa rączka, prawa rączka i to jest to, nie umarli, właśnie z nimi będziemy się potykać głównie w tej kampanii. Jak wiecie, nie lubię łuczników, dlatego wysłałem paladynów, którzy sobie lepiej poradzą. No widzę, że tutaj ten wampirz jeden przebył naszą drogę, ale myślę, że to nic nie znaczy. No ale oczywiście musieli mi zabić chorążego, głupcy. No i dupa. Jak to powiadają. Leczcie, leczcie tego. Tak widzicie, jaka jazda jest słaba. Wow! Co to za książę wampirów? Zabili mi Muratę. Jeden głupi książę wampirów prawie zabił Muratę. Zostało mu 25 punktów życia. Wow. No i to już taka mała bitwa na rozgrzewkę dzisiaj. <clears throat> A już straciłem dwóch jeźdźców. I tego chorążego. Cholera. Albo to nawet nie był chorąży, a to był paladyn jednak, cholera. Bo wiecie, czasem zdarzy się tak, że to zniszczenie leci w chorążego, ale zanim ono doleci, to w miejsce, w którym stał chorąży, Wlezie paladyn i wtedy zniszczenie go trafi i go zabije niestety. To jest słabe. A wiecie co, zanim idę jeszcze do tego, pozbędę się tych trzech oddziałów nieumarłych. Bo i tak mnie zaatakują, tak będą mnie nękać, więc dla świętego spokoju. O, tym razem walczymy na górce, bardzo dobrze. I myślę, że wykorzystam moich łuczników, aby sobie pomóc. Paladynami zablokuję wejścia. I jeszcze Wisa wyślę, żeby ostrzeliwał gości kulami ognia i będzie idealnie, tak mi się wydaje. Może nikt nie zginie. Dobra, stójcie tu, wystarczy. Nienawidzę. A, uciekaj, Wis. Nie, to jest bez sensu. Ty, bo paladynami też zaraz zabiją. Ci łucznicy są cholernie mocni.
Naprawdę.
Naprawdę mocni. Skoro paladyni ledwo co dają sobie radę na tak wysokich poziomach. I to będzie wielki, wielki problem w nadchodzących kampaniach. Tutaj mam paladynów, mogę sobie pozwolić na bycie takim odważnym i walczyć z nimi w otwartej walce bez kapłana, ale co by się działo, co będzie się działo, gdy nie będę miał tych jednostek takich jak paladyni, czyli jednostek, które niszczą wszystko na swojej drodze i zabijają i są nieśmiertelne. Nie wiem. Będzie problem. Który poziom mają? Trzeci, czwarty. Czwarty poziom mają ci łucznicy. Sprawdźmy w bestiariuszu. Ożywieńcy. Łucznik szkieletor. 8 i 5 na poziom. No to nie do końca jest prawdą, ale widzicie, ile zadają obrażeń. A tak w ogóle mag ożywieniec, nekromancja i czarne sekrety to jego broń. Książę wampirów, no jest dość dobry, pożeracz dusz miecz ma. Żołnierze szkieletorzy są słabi. Zombie są też słabi. I lewiatan. No a tu przepraszam, że tak z boku to wyświetlane jest, no ale co zrobię, taka gra. No. I zanim ci moi jeźdźcy dojadą, to już są zabici przez tych... To już są zabici przez Przez łuczników, cholera. Tak, jeszcze przywołujcie więcej. Jeszcze przywołujcie więcej tych cholernych szkieletów. Bo jakby było mało. Ważne, żeby paladyni nie ginęli. No, udało się jakoś, ale straty no dość duże. Dobra, jeszcze jedna armia szkieletów. Dopiero później uzupełnię straty. Jakiś lewiatan może, czy... O, teraz jest lewiatan, będzie trochę łatwiej. Jeśli cieszę się, że jest lewiatan, to znaczy, że coś jest już nie tak. No i chorąży giną. No ale co zrobię? Ja wyślę, myślę. Myślę, że wyślę Parcivala. Dlaczego łatwiej? Bo lepiej jest pokonać jednego chorążego niż całą armię tych. No i udało się zabić tego jednego lewiatana niż jeden oddział szkieletów. Naprawdę, dużo łatwiej jest. Dobra, bo lewiatana mogę po prostu zabić Parcivalem i raczej mam nadzieję, że go nie zabiję na strzała. Nie. Powinno być dobrze. Ciap go, bardzo ładnie Parcival. No i nie zostało nic innego. A to nawet nie ma dużo łuczników, to powinni sobie poradzić, może nawet jeźdźcy. Bez większych problemów. Szkoda, że nie ma tej szarży, jakby tak pług przejechali po nich, to byłoby świetne. Tylko się muszą zatrzymać jak debile. No. No, widzicie, giną. A w sumie tylko dwóch zginęło. Ach, widzieliście tamten. A może nie zaliczyło mu tego zgonu? Ha! A nie. Nie, chyba nie zaliczyło. No cóż, bo jeszcze nie zdążył spaść z konia. No, a może zaliczyło, nie wiem. Nie, to są wszystko chorąży. Lepiej sobie nawet wykupię paru chorążych, bo i tak będą ginąć. Łuczników. No i skoro mamy te sprawy załatwione, już nikt nie będzie nas nękał, możemy udać się do nekropolii. Ach. Książę czuje działanie złych mocy, ten cmentarz został przesiąknięty przez siły zła. O nie, musimy przywrócić pokój temu miejscu. I co na nas czeka? O Boże, ale bardzo dużo łuczników, ale oni są z pierwszego poziomu, więc nie są tacy straszni. Bo jak mówię, Dlatego te bitwy z armiami, ze szkieletami są trudne, bo szkielety mają wysokie poziomy i to jest jedynym powodem, dla którego sobie nie radzimy i giniemy. A widzicie, jak zwykłe szkielety zadają po 24 punkty obrażeń, co nie jest jakoś tragiczne, ok, ale widzę, że tu idą i olbrzymy, ale wszystko pierwszopoziomowe, więc nie będzie większego problemu, nawet moi łucznicy by sobie dali radę, myślę, znaczy ci. No, ale patrzcie, jest jeden olbrzym kontra jeden paladyn. No cóż, może nie wyszło to najbardziej jak chciałem, no i obrażenia zostały zadane. Ale również radzimy sobie. I to się liczy. Dobra, wycofam tych jeźdźców, póki żyją jeszcze. A teraz wy macie parę chwil dla siebie, chociaż zginęliście już częściowo. No, tu jest jakiś wąpierz, myślę, że się uda go zabić. Tutaj nie chciałbym za bardzo wpuszczać moich jednostek, bo mogą być z tym problemy. Dobra, jeszcze tutaj idą. A, nekromanta, nekromanta, pierwsza rzecz. Ciap go i jest. I to jest piękne. I nekromanta nie żyje. Dobra, i myślę, że moi paladyni sobie wejdą. Coś tu się dzieje niebezpiecznego? Nie. Oj, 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 tutaj przyszedł olbrzym. No cóż, jakieś straty zawsze będą. Niestety. No ginże. No zostało nas czterech, no. Nie za ładnie. No ale zdarza się. O, i tutaj posągi Gorgorabeja. <laughs> Takie fajne to jest. Gdzie tu jest wejście? Tam jest wejście. Jeszcze tutaj nie ruszyła ostatnia fala wrogów. Dobra, chodźmy. No cóż, będziemy musieli się powoli musieć przesiekać przez hordy wrogów. Dobra, Parcival, zobaczymy jak ty sobie poradzisz z tym elementem wywrotowym. Dobra, jedźcie, że tam jeźdźcy. Jak tam Parcival? Wow, o, przepraszam was, tutaj trochę ten siekłem w ten, bo bałem się, że Parcival umrze, ale nie, nie, dał sobie radę chłopak. <coughs> O kurczę, przepraszam. Ale zastanawiałem się, co robią moi jeźdźcy i paladyni i wszyscy.
O, ar, ar, wrzucimy wasze wnętrzności w odmęty, magożywieniec. I to jest kolejna. I to jest dlatego lubię. No i chyba ten jeździec długo nie pożyje. Tak tego się obawiałem. I dlatego lubię. Dobra, już wszyscy niech zginą. I dlatego lubię ten. Dobra, Parcivala wystarczy utrzymać przy życiu. Dlatego lubię kampanię Sprawiedliwości, bo właśnie ci wrogowie zawsze jakieś fajne, fajne teksty mają do powiedzenia. Zawsze. Uleczmy Parcivala całą armią. I jeszcze Lewiatan i będzie dobrze. No i ten jeździec jest wskrzeszony. Ciap go i Lewiatan. Dobra, jak tu sobie nasi radzą dość dobrze. O, zabili... O kurde, nie tak dobrze. Przestałem ich pilnować i mi zabili pięciu czy iluś tam paladynów. Dlaczego ci paladyni mają chodzenie włączone, a nie walkę? I dlatego ich zabili, cholera. No szkoda, szkoda wielka, no. Ale to nic, czego nie mógłbym łatwo odrobić. Dobra, i chyba to by było na tyle. Zwycięstwo! Zwyciężyliśmy zło, książę. Co więcej, znaleźliśmy skarb w krypcie nekromanty. Dzięki niemu będziemy mogli kontynuować walkę. Nie podoba mi się działalność piekielnych mocy w naszych krainach. Odnieśliśmy kolejne zwycięstwo, ale podejrzewam, że Hazelthorn i jego przeklęte oddziały przygotowywały dla nas coś o wiele gorszego. Miejmy nadzieję, że uda nam się powstrzymać go przed wyrządzeniem większego zła. Nawet nie wiesz, jak prawdziwe są twoje słowa, książę. Tak, bo Wismerwin nie brał udziału w bitwie, tylko był se tam gdzieś indziej i przyszedł. Zwiadowca właśnie doniósł o wzmożonej diabelskiej aktywności przy kaplicy na wschód stąd. Powinniśmy udać się tam jak najszybciej. <gasps> Cóż, za nieszczęście, nawet jeśli nasi kapłani nie wzbudzają w nim strachu, któż zatrzyma te piekielne istoty? Musimy być pełni wiary, moi bracia. Jesteśmy ramieniem zemsty, która wtrąci Hazela Thorna z powrotem do piekła, skąd przybył. Jeszcze raz podejmijmy walkę. No, duże straty, no ale co zrobię. I teraz możemy udać się do Kościoła Sprawiedliwych. Tam są jeszcze dwa oddziały Czarnego Księżyca, cholera.
To jest straszne, straciłem 4 paladynów. Ajajaj. To tylko chorąży. I cały oddział jazdy, ale to mniejsza z jazdą. No ale chyba już wszystko mamy z głowy i chyba wszystkie ulepszenia kupiłem, więc będzie się można skupić na rozbudowie armii teraz. No i Kościół Sprawiedliwych. Puk go. I tu pokażę wam kapłanów <laughs> hehe, i czarodziejów. Panie, spieszmy się, liczne diabelskie siły przejęły ten region i zagrażają kościołowi na północy. Musimy chronić to święte miejsce. Rzeczywiście musimy działać szybko. Myślę, że mury pomogą nam odeprzeć atak. Jakie mury? Chodzi mu o górkę. O to, że kościół jest na wzgórzu, o to chodzi Wismerhillowi. Dobra, i tutaj mamy ten nasz kościół sprawiedliwych, a tutaj mamy jego obrońców, czyli dwóch kapłanów i jednego maga. Co nie jest jakąś wybitną ilością, no ale cóż. I tutaj chyba trzeba utrzymać tych kapłanów i magów przy życiu, co będzie odrobinę trudne, ale mniejsza. I tu największym problemem są balgatorzy. Te balgatory, które tam grasują. Dlatego nie będę mógł wysłać jazdy, bo po prostu ich poszatkują balgatorzy. <clears throat> Ale skoro już tu jesteśmy, czary jakie zna kapłan sprawiedliwości, czarodziej sprawiedliwości, jest to przywołanie żywiołaka wody, który jest w miarę dobry. Standardowo kula ognia i boski piorun. Wiecie wszystko, jak to wszystko wygląda, więc nie powinno być większych problemów. Dobra. Skupmy się w jednym miejscu. Pobijmy balgatorów i będę mógł wysłać jazdę. Oj, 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 tych balgatorów to jest za wiele, za wiele. Leczcie, że paladyni, leczcie swoich braci. Dobra, udało się. Mogę wysyłać jazdę na wspomożenie wiernych kapłanów, a tutaj myślę, że piechota sobie poradzi. Ale patrzcie, jaka bezsensowna jest ta. Ci moi hoplici nie nadają się do niczego. O, łucznik osiągnął czwarty poziom któryś. Nice, bardzo fajnie. Tego trzeba zabić. I tak jak mówiłem, jeszcze raz przyzwam tego żywiołaka wody. No on sobie tak wygląda i zginie, zanim zacznie walczyć, bo przedawni się. No. I to jest to. I tutaj mamy kapłana. No on ma standardową opiekę, czyli leczenie, odesłanie, błogosławieństwo i wskrzeszenie. To są standardowe czary. Z niestandardowych to jest powrót do Boga, później wam pokażę, bezsensowny czar i Dzień Sądu Ostatecznego, czyli najlepszy czar w grze.
Jak on działa? No, rani wszystkich w okolicy, więc jest raczej dobry. Zaraz wam zresztą pokażę. Na Boga, uciekajmy jak najszybciej, nigdy nie powstrzymamy piekielnej furii, która ogarnia te strony. Jesteśmy na twe rozkazy, panie, podnieś kratę i dołącz do nas wewnątrz murów. Tylko że tutaj nie ma murów. Może tu powinny być mury, ale tutaj nie ma murów. Błąd. Nie zabiliście jeszcze tego maga ożywieńca. On tu sieje ferment i przez niego są wszelkie problemy. I jeszcze jednego sobie żywiołaka przywołamy, bo ten idzie nie wiadomo gdzie i po co i kurczę bez sensu. <clears throat> I teraz wam pokażę, panie i panowie, jak wygląda Dzień Sądu Ostatecznego. Dobra, myślę, że możecie zaatakować jeszcze tych gości i będzie dobrze. Dzień Sądu Ostatecznego wygląda... Ci kapłani są bardzo, bardzo wolni. Dobra, Dzień Sądu Ostatecznego wygląda tak. Kapłan używa czaru boskiego pioruna i atakuje nim wszystkich w okolicy. Co jest raczej dobre, nie powiem, że nie. No to już byłeś za daleko, żeby... A i zabili mi jednego kapłana. <laughs> No ale tak czy siak widzicie, powrót do Boga to jest czar niesamowicie mocny. Czasem zadaje więcej obrażeń, czasem mniej, ale w momencie, gdy mamy najwyższy poziom, czyli poziom 20 kapłana, wtedy jest raczej bardzo łatwo zabijać wszystkich, w których trafi. I powrót do Boga. Miały być błyskawice.
Tak, o znienawidzony.
Aha, cóż za wstyd, że nie ma więcej dusz, które wzmocniłyby siły piekieł. Następnym razem spiszemy się lepiej. I porażka, tak? Chyba tak. Ajajajajaj, bo nie mogą, obaj kapłani nie mogą zginąć, to jest błąd mój. Myślałem, że mogą, że wystarczy czarodziej. A tu niestety, niestety tak nie jest. Ej, nie lubię powtarzać dwa razy tej samej mapy. Przepraszam was za to. No, ale tym razem będzie lepiej, szybciej i ogólnie, dobra, mam nadzieję, że się uda. Dobra, wyślę całą moją armię, żeby do walki z tymi balgatorami. Pieszą armię.
A jazdę wyślę do Kościoła Sprawiedliwych, żeby tym razem nie zginęli przypadkiem, kurde. No okej. Mam nadzieję, że to jakoś się uda. Ten smok tutaj nie wiadomo po co jest i dlaczego. I pokażę wam, jak działa powrót do Boga, ale dopiero później, bo to jest raczej... To jest czar, który bardziej przeszkadza niż pomaga tak naprawdę. A jest taki super, że jest niby super i w ogóle nie, nie. Jest bardzo, bardzo słaby. Dobra, są balgatory. Ja oczywiście jeździec musiał zebrać. A dobra, nie przejmuję się stratami, dam sobie radę. Dam sobie radę. Dobra, w pierwszej mierze zabijmy tego maga, bo on tu będzie dawał się we znaki nam. Dobra, myślę, że ci są dość w miarę bezpieczni i teraz możemy działać. Walczyć. Giną hoplici, nieważne. I tutaj tylko, żeby mi nie zabili Wismerila. Tak, to już widzieliśmy tą kwestię, bo idą demony. No i co? No, tym razem idzie nam dużo szybciej. Nie powiem, że lepiej, bo straty są na pewno większe. No ale coś za coś. Dobra, tutaj Wismerville myślę, że ze czterema szkieletami, trzema szkieletami sobie dasz radę. No, myślę, że tak. Tak, tutaj idą te demony małe, a tutaj czarodziej się rozczarował. Aż szkoda na to patrzeć, jak czarodziej czaruje. Bardzo słabi są ci czarodzieje światła. Sprawiedliwości, przepraszam. Wismeril, żyjesz? Żyjesz. Okej, jazda sobie radzi i okej, myślę, że możemy zalać tych gości jeszcze tutaj z góry. Ostateczny atak zrobić i będzie okej. Dobra, myślę, że to jest już w miarę dobry moment, aby pokazać wam, jak działa najgorszy czar w grze, czyli powrót do Boga. Poświęcamy życie kapłana po to, aby wszystkie nasze jednostki, nie, nawet nie wszystkie, aby jednostki w okolicy kapłana zyskały błogosławieństwo. Naprawdę? Naprawdę? <laughs> Widzieliście tamtego sukuba? <laughs> To jest najgorszy czar w grze, bez sensu, bo jak już mówiłem, samo błogosławieństwo jest raczej niedobre, a jeszcze śmierć kapłana bez sensu, bez sensu czar. A miały być błyskawice, w opisie były, że o, błyskawice lecą i w ogóle jest fajnie i...
Niszczy się system wtedy, wszyscy giną. Dobra, zwycięstwo! Demony wydały swe ostatnie tchnienie i powróciły do piekła spotkać swego pana.
Czego sobie życzysz?
Wielkie dzięki, panie, w imieniu całego kościoła, parafianie przynoszą nam dary, byśmy bronili słusznych spraw. Twa sprawa z pewnością do takiej należy, więc przyjmij trochę. Nie jest tego dużo, ale to dar od serca. Ach, nie ma to jak wziąć pieniądze ze składki.
Czemu nie?
Pozwól, że w zamian podziękuję ci, ojcze, pokażemy, że jesteśmy warci tego świętego daru. Duża liczba demonów i ożywieńców w tym rejonie sprawia, że nie czuję się pewnie. Czy masz pojęcie o sytuacji w tych stronach?
Czego sobie życzysz?
Modliłem się długo i gorliwie, by dowiedzieć się więcej o diabelskich poczynaniach w tej strefie i Bóg oświecił mnie. Mam pewność, że siły Czarnego Księżyca zebrały się raz jeszcze i że piekło wspiera ich mocniej niż kiedykolwiek. Szukajcie blisko gór na wschodzie. Czuję, że źródło ich mocy jest tam lub być może na południu, ale ma wizja chmurzy się, potężne chmury chcą usunąć w cień swą obecność. Nie mogę wam więcej powiedzieć. Idźcie na chwałę Boga. Moja wiara będzie wam towarzyszyć. 2000 sztuk złota. O, i tam jest... O, przepraszam. I tam jest to siedlisko Czarnego Księżyca, z którym należy się jak najszybciej rozprawić. Okej, mamy dużo pieniędzy. Dobra, i myślę, że to czas na zrobienie oddziału Wismerhill numer 2. I to takiego szturmowego oddziału, którego najchętniej bym używał ogólnie do... Ach, czarodziej się może przydać. Ogólnie używałbym tego oddziału do takiej prawdziwej walki. Jeszcze jeden oddział paladynów i wtedy ten oddział byłby naprawdę mocny i dobry. Ale nie będę tak go dla picu tylko wystawię, no bo dlaczego nie? Tutaj ta armia Czarnego Księżyca nas nie powstrzymają i ożywieńców? A wiecie co? Chyba zajmę się, nie mam już dużo czasu, więc zajmę się tymi pobocznymi armiami, a oddział Czarnego Księżyca, tamten ostateczny, najważniejszy, pokonam dopiero później. Nie wiem, jak się za to zabrać. Za te trolle. No, no, no. Przecież te trolle nas zmasakrują. No, tych moich jeźdźców to nawet szkoda, że z nimi walczą. No, patrzcie, co się dzieje. Paladyni jak obrywają. No, chorąży to się już nie mówi oczywiście. Nawet łucznicy na strzała schodzą.
Dobra, ale chyba najgorsze za nami. Dobrze, że to nie było olbrzymie. Nie, padł mi paladyn. Cholerni łucznicy. Nic ich nie powstrzyma. Który poziom? No nie, to jest niemożliwe, no. Jak mocni są, jak trudne są te bitwy losowe. To jest najgorsza część kampanii. Najtrudniejsza, no ale cóż. Ech, dobra. A i teraz nie mam pieniędzy, żeby uzupełnić wojsko. Super. <laughs> Dobra, jeszcze na koniec ta jedna bitewka, a w następnym odcinku odwiedzimy Czarny Księżyc i Sysygię. I myślę, że udamy się do następnej lokacji. Ech. Aj. Nie wiem, co mam zrobić, żeby ich pokonać. Bez większych strat. Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Cokolwiek bym nie zrobił, straty. A wiecie co? Frontalny atak do ataku. Wszystkie jednostki. Jazda trochę od boku, może ich zajście. Może to coś pomoże. Albo nawet od tyłu. Szarża. No już tych jeźdźców i tak spisałem na straty, więc... Jeśli ktoś z nich przeżyje, to będzie bonus. Tak naprawdę. Szarża, no, ale nawet nieźle nam idzie. No, nawet nie ma tragedii. No, udało się, straty mniej niż 10%, no, idealnie. Okej, no i to by było na tyle. W następnym odcinku udajemy się do Czarnego Księżyca i zobaczymy, co za złe siły tam się... co za złe siły tam na nas czekają.